Lokalizacja względem obiektu to jedna z najważniejszych funkcji dostępnych w programie. Pozwala ona nam dociągać do pewnych punktów charakterystycznych, do centrum okręgu, do kwadrantu, do środka jakiejś linii, do narożnika i tak dalej, i tak dalej. I tą moc przyciągania, którą nazwiemy dla ułatwienia magnesem, możemy zwiększyć albo zmniejszyć. Odpowiada za to zmienna aperture. Wpiszemy sobie to w pasku poleceń. Aperturę zatwierdzamy, możemy tam wpisać wartości od jeden do pięćdziesięciu, z automatu przyjęte jest dwadzieścia. Ja wpiszę pięćdziesiąt i jeszcze uruchomię siatkę, żeby to było lepiej widać. Spróbujemy teraz narysować linię biegnącą do narożnika prostokąta. I już tutaj możecie Państwo zauważyć, że przyciąga mi to z odległości około dwóch kratek, prawda? Teraz escape'em z tego wyjdę, wpiszę polecenie aperturę jeszcze raz, zmienimy tutaj wartość na przykład na dziesięć i teraz narysujemy taką linię jeszcze raz. Tylko teraz jak będziemy się przyciągać do tego narożnika, to zobaczymy, że ten punkt charakterystyczny pojawi się, kiedy będziemy bardzo blisko narożnika. Wcześniej były dwie kratki, teraz jest, no powiedzmy, jedna czwarta kratki. I w ten sposób możemy sobie to regulować. Z automatu przyjęte jest dwadzieścia, tak też polecam zostawić. Jeżeli komuś jednak by to przeszkadzało, może sobie tą moc magnesu zwiększyć albo trochę osłabić.